A widziałeś, ostatnio mają tego, takiego odrzutowego.
Wiem, wiem.
Widziałeś to?
Tak, widziałem.
Kurde, kozak.
A to w Katarze pokazywali, nie? A
Ale poplątałeś.
no, tragedia. Kurwa, chciałbyś tylko w pionie tam siedzieć, wiesz, nie splątywać.
Powiem wam, że bez vario to nie ma co. Tam zerka, pół na plusie.
1-1 to było maks, jaki mi cisnęło.
Miałem chwilę 1,4.
A.
Ale to po prostu sekunda. Cześć Piotrze. Dzięki śliczne, ja się szybko pakuję. Dzięki.
To na razie. Hej, hej.
Jakby coś się tego dograło znowu, to będę się odzywał, ale powiem ci szczerze, nie lubię niezdecydowanego towarzystwa.
Ale powiem tobie nawet że na rękę, bo ja nie mam kiedy.
Że odwołujesz. Ja powiem, że odwołujesz, koniec.
Ja po prostu jestem
No bo to miało być przyszła sobota, niedziela.
coś takiego, ale jestem tak zajechany robotą, że po prostu jak bym wziął to wszystko na siebie, to już bym się przewrócił i zabił własne życie.
Ten ma dopiero, no. Spokojnie.